Cześć! Ostatnio w internetach pojawił się spot reklamowy, czy kampania społeczna, której przesłaniem jest, że dobra zmiana w szkolnictwie odmieni losy naszego kraju. Generalnie tych spotów jest już kilka i składają się z serii kilku postaci z przyszłości, które to opowiadają, jak zreformowane szkolnictwo pomogło im osiągnąć sukces zawodowy.
Nauczyciele motywowali mnie do rozwijania swoich pasji, poszukiwania nowych wyzwań i inspiracji. To dzięki nim jestem dziś motion designerem.
Cięcie.
Pan od fizyki przekazał mi pasję do przedmiotów ścisłych.
Dzięki nauce podstaw programowania w szkole.
Pokolenie dobrej szkoły. Wejdź na www.reformaedukacji.men.gov.pl.
Cięcie. Generalnie cała ta kampania jest jakościowo dobra. Jest dobry obraz, dobry dźwięk, dobre animacje, aktorzy z charakteryzacją, tam się wszystko trzyma kupy. No to także mamy jakiś postęp względem ostatniej kampanii społecznej, o której było głośno.
Siema, chcecie kupić jakiś fajny towar?
Oddalam to pytanie.
No ale oglądam to i mam wrażenie, że ktoś chyba obraża moją inteligencję jako odbiorcy. No bo czy likwidacja gimnazjów jest tak przełomowym rozwiązaniem, że po prostu odmieni przyszłość kolejnych pokoleń? Nauczyciel, który do tej pory był nudny i nieciekawy i nieinspirujący, nagle wstanie rano i sobie pomyśli: a, zlikwidowali gimnazja, od dzisiaj będę świetnym pedagogiem, będę motywował ludzi i odmienię losy tego kraju. Na pewno. Czy to, że wywalimy Wałęsę z podręcznika historii z rozdziału o polskich noblistach, to sprawi, że osiągniemy sukces zawodowy? Kiedy idziemy do fryzjera, to takie autoironiczne trochę, no ale kiedy idziemy do fryzjera, to chcemy, żeby nas ładnie obciął i jakby dostaje za to pieniądze, wykonuje usługę i mają zrobić tak, żebyśmy byli zadowoleni. I tak samo musimy traktować polityków, bo politycy dostają pieniądze publiczne, czyli nasze, i wykonują dla nas usługę rządzenia krajem. Więc mamy prawo od nich wymagać, żeby robili to tak, żebyśmy my byli zadowoleni. I wkurza mnie, jak ktoś mówi, a nie byłeś na wyborach, to nie narzekaj. No ja akurat byłem, ale załóżmy, że ktoś nie był, no i co z tego? Nadal ktoś wybrał tych polityków, oni się zadeklarowali, że będą dobrze rządzić, więc jeżeli ktoś jest niezadowolony, to ma prawo być niezadowolony. To tak jakby ktoś nie był na rozmowie kwalifikacyjnej fryzjera i nie mógł narzekać, że jest brzydko, krzywo obcięty? No nie, no, nie musimy być na rozmowie kwalifikacyjnej, żeby móc wymagać od fryzjera, żeby wykonywał swoją robotę. On dostał za to pieniądze i jest do tego zobligowany.
Jeśli chodzi o edukację, to ja nie wymagałbym rewolucji, totalnego przemeblowania, że gimnazjum nie będzie, liceum dłuższe, coś tam, coś tam, bo takie przemeblowanie nam praktycznie nic nie zmienia, tylko robi chaos. Tylko wymagałbym ewolucji, czyli dopieszczenia tego, co jest. I przede wszystkim wymagałbym, żeby podstawa programowa była opracowana zgodnie z wiedzą naukową, a nie z jakimiś przekonaniami prywatnymi ministrów z Ministerstwa Edukacji. 25 stycznia idę na protest studentów i nie żebym sądził, że ten protest sam w sobie coś zmieni, ale chodzi o to, że no, kropla drąży skałę, że pańskie oko konia tuczy. Także niech politycy wiedzą, że my patrzymy, że się interesujemy, że nie jest nam wszystko jedno. Do zobaczenia.